Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, Łukasz Ekier, Koziołek i Sequento, witaj cię. Tapujemy, tapujemy widzowie. Dziękuję za kapelusz, o Jezu!
Dziękuję za serca!
Kapelusz! Wow, wow, ale mocno!
Ale dzisiaj zrobiłem, ja p***le.
Jej, wow! Ja tylko nie wiem...
Ekiert.
Dzięki. Rana!
Ja nawet nie wiem, co dalej powiedzieć, bo tam nawet nie wiem... Bo...
Dziękuję za lodzika!
Razy 3, 4 różeczki, kochani.
Tak mówisz? Tak mówisz?
No są, no są.
Że lodziki?
Lody.
A to ja mówisz, dziękuję za lodzika?
No są
No tak, dzięki
Nie, ale
lodziki, no tak.
za loda.
co mi się ostatnio rzuciło ten...
Przecież ostatnio tobie tak mówiłem, jak z kibla wychodziliśmy.
Ale ostatnio to mnie pomyliłeś, to by było chamskie, już tego nie powiem. Chciałem powiedzieć, że z ojcem, ale tego nie powiem, bo ja szanuję rodziców.
Nie, możesz mi tak powiedzieć.
Ale tego nie powiem.
Nie, no możesz tak powiedzieć, Łukasz.
Ale tego nie powiem, bo rodziców się nie obrażam.
Tylko przygotuj się na dalszą część tej rozmowy.
Ale...
Knockout będzie, tylko na ścianę nie poleci.
Chłopie, jak jestem mistrzem szkoły w bieganiu na 60 metrów, ty byś mnie nawet nie złapał.
Na 60?
Czemu cię wpuszczają?
Na 60 oczywiście.
Czemu cię tu wpuszczają jeszcze?
Nie, przepraszam, ja zawsze biegałem na 61.
Na 61?
Wszyscy kończyli, a jeszcze ten jeden metr, ten jeden metr, tak.
A dalej, dalej, za tą linią, kurwa, końcową.
Dobra, ale co mi się szot ostatnio rzucił, jak ta typiara ci pokazała, ty pokazałeś jej zdjęcie, a ona, no, że tam włosy miałam proste, a miała kręt.
No miała proste wtedy.
No tak, no ale to jest prawda, a ty się z niej śmiałeś, że była nieatrakcyjna.
Nie, mi się żart przypomniał.
Aha, nie, bo ona była piękną kobietą i wyglądała tak jak na zdjęciu.
No tak.
To czemu się z niej śmiałeś?
Nie, mówię ci, że przypomniał mi się akurat żart.
To jest bardzo...
To jest bardzo wycięte z kontekstu.
Bo na TikToka też wchodzą ludzie, którzy nie są w internecie, tylko są normalnymi osobami, tak?
No tak.
I potem trafiają na pato influencerów, bo tak to trzeba powiedzieć, którzy obrażają innych ludzi, biją ich w dodatku. I tak jak dzisiaj, nie wiem, Glebę wyśmiewaliście, kłóciliście się z nim, wyzywaliście go i wchodzi normalna kobieta, no to może nawet jest twoja sąsiadka, stary, nie? A ty ją obrażasz i mówisz, wiesz, i się z niej śmiejesz i wira na całą Polskę.
Ale czekaj, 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 czekaj. Nie rozumiem jednej rzeczy.
Wira na całą Polskę.
W jaki sposób według ciebie ja ją obraziłem, pokazując jej zdjęcie z Instagramu
Ja to wiem, że ty nie rozumiesz, ale to... Nie, no tak naprawdę to było mega fajne i mi się to podobało.
i reagując na to, co powiedziała?
Ja sam... To było zajebiste akurat.
No kurwa, no szanujmy się.
To było akurat mega zajebiste, nie? Jak TikTok to jest mega dziwna platforma. Ja sobie czasami odpalam te live'y, nie? I to jest tak dziwna platforma.
No
Nie,
Wbijaj do mnie.
jest.
tam o 4 rano czasami są jakieś grupki, nie wiem, 15 osób i się tam kłócą, wyzywają, stary.
Tak.
Ja tam wchodzę, mówię, i tam ty Max, ty jesteś w ogóle jakimś
Tak, tak. Wyzywałem się w chuj.
Wiesz, to jest najlepsze, że tam się prawie każdy zna na tym TikToku, na tych
taki, nie?
Ale to toksyczny jest ten TikTok.
live'ach.
Ale tam są jakieś mafie w ogóle, nie?
Ja się łączę z takimi ludźmi, takimi, wiesz, no o, z nim się połączę nieraz, ale nie z każdym, nie?
Nie jest toksyczny. No co ty mówisz? W ogóle nie jest toksyczny.
Nie, no jest mega toksyczne, to jest taka dziwna platforma.
Ja uważam, bo ja na przykład jestem takim wrażliwym, empatycznym twórcą i ja jak się z kimś łączę, to my rozmawiamy family friendly.
Nie no, ale tam nawet o tej 5 rano są takie <laughs> akcje, stary, no wyzywają się tam, albo jak jesteś w Różkowie tam są, no...
Ty, a czemu ty nie śpisz o 5 rano, Ekiert?
Ja nieraz wstaję 5 rano czy 6, patrzę, tam Malicha akurat w przebraniu żabki jej.
Ja wstaję dopiero 5. A, głodnemu chleb na myśli, głodny głodnemu wypomni.
Czemu? A jaki
A nie wiem, co ty tu pociągasz nosem, nie wiem, o co ci chodzi. O Trivin se weź, powciskaj se
katar mam?
No dzisiaj już czwartek, nie?
ten.
No, a to jutro Ekiert już leci.
Czwartek, taka mała
Jutro
Czwartek, czwartek to jest czwartek, kurwa.
sobota, taka mała, taka...
Ekiert pewnie wczoraj lot zakończył.
Ach, kto do nosa to zaraz psika, bo ma
On ma rozrobione tutaj.
kichawę ma zapchaną, nie?
<laughs> Już widziałem, co tam robiłeś na afterze, dobra.
Jak to mówił mój kolega Łukasz Ekiert, walcie kryształ.
Gdzie mi tutaj? <laughs> Jakbym był jego kolegą, może bym tak powiedział, ale oczywiście tak nie było.
To nie byłeś ty, to inny. Nie, no świruję.
Dobra, a tak szczerze, walka z Glebą. Bijecie się w K1, tak?
Tak, małe rękawice, no.
Kurde, czy ma sens ta walka? Ciężko mu będzie, nie? Tak naprawdę Glebie.
Znaczy dobry jest,
On jest
Nie.
bokserem jest dobry, nie?
dobry, no dobrze, no i co z tego?
No.
No ale was jest...
Gleba jest przejebanie dobry stójkowo. Ale to mówię serio teraz, tak obiektywnie.
No ja wiem, ale mimo wszystko...
Ale ja się nie boję, ja po prostu będziemy mieć taktykę.
Ty cały czas mówisz, że się nie boisz, ale nikt ci nie mówi, że ty się boisz, sequento.
No ja wiem, no bo
Ja
Znaczy ja ci
ja się
ci nie mówię.
mówię,
nikogo nie boję, nie?
No.
Ja mogę...
ogólnie jak my nie upierdolimy gleby w pierwszej rundzie, to ja nie wiem, czy wiesz, ja na przykład nie wiem, czy ja tlenowo jestem przygotowany na całą walkę z glebą na przykład.
To będzie ciężko. No ale łeb ma wytrzymały łeb, nie? Jak się z Sianosem bił, no to
<laughs> No tak. No ma wytrzymały.
Jak tam nie ma jak wstrząsu mózgu być.
akurat prawda. No w sumie ta, no. Z gówna i bata nie okręcisz, nie? Jak to mówią. <laughs> Nie, ale tak naprawdę no, Gleba, no dziwiła mnie ta walka. Bo fajnie się ogląda, bo Gleba jest taki zbity, jest dobrym zawodnikiem, ale nie jest duży. A jak widzisz dużego zawodnika, jest dwóch na jednego, to jest się tak inaczej, nie?
Inaczej jest, no.
Jak wiesz, Pudzian jest na przykład,
Tak. No
Ale...
na good boy, to właśnie mówię, Sianos, albo jest jakby ten się bił, ten Eddie Hall z
Siano też był duży wtedy. No. Ta, ta.
Dobra, ej Łukasz, bo mnie wołają, że ja muszę jechać, także ogólnie trzymaj się.
tymi dwoma małymi, nie? Trzyma się, nikt go nie woła, stary. No. Nikt go, no kto by wołał, a teraz to stoi, patrz, tylko, czy mogę jeszcze wrócić na wywiad?
Czy mogę robić?
Tak, czy mogę jeszcze wrócić na wywiad?
Koziołek kok.
Koziołek powiedział, że ktoś go woła, nikt go nie woła, bo on nie ma nawet znajomych, stary, nie?
Nie, no.
TikTok live muszę zrobić TikToka, ta.
<laughs> Na live ma dziewczyny.
Dziękuję za lodzika, koziołek. Dobra, już nie będziemy się z niego, Co się stało u ciebie od ostatniej walki?
Dzięki za uniwersa. Nie, koziołek dobry chłopak. No.
Czy coś się zmieniło, czy się nic nie zmieniło?
No jak się nie zmieniło?
Czy dalej jest...
Dużo się zmieniło, mordo.
Co się zmieniło?
Tapet, szpachlujemy, tapetujemy na budowie.
A to cały czas to robiłeś. Ale live cały czas tego robisz, też widziałem.
No. Ostatnio robiłem sobie z budowy live. Fajnie, wiesz, ludzie sobie oglądają, ja sobie tam tapetkę lecę, kurde, wiesz co chodzi.
No widziałem, oglądałem. No. Mówię, jesteś ty i taki jeszcze jeden gościu z Niemiec, taki Polak.
Taki Denis taki?
Kurde, nie wiem, jak on się nazywa. Taki starszy gościu, on ma chyba 40, nie, tak 40-50 lat, z Niemiec, no.
Ta? A to nie wiem chyba.
On też tam robi takie właśnie.
A robi Stosiu taki, wiem który.
Gruntuje. Stosiu, o, Stosio.
No mój tato ostatnio był w Monachium, go właśnie gdzieś tam na, no, bo mój tato gdzieś tam w Monachium teraz działa, budowę ma, akurat jechał na CPN i Stosiu kurwa był.
Co ty gadasz, tak? No mówię ci, powinniście zrobić jakiś taki team, bo on też się bił w jakiejś takiej federacji, że tam na jedne ręki.
A on się na jedną rękę, aha, że łapiesz rękę i napierdalasz.
No, coś takiego. No, bo mówię ci, masz bagietę, jesteś ty.
No, jak coś takiego.
Jest Bojan, który też tam bruki, nie?
No, z Bojanem to waleczkę możemy zrobić, bo Bojan coś tam ostatnio poddymiał, kurde.
O Jezu, a zapomniałem w ogóle już o tym.
No.
Ale kurde, wy byście się dogadali, On teraz się z Szymonem bije, to może, wiesz, zobaczymy jak potem, nie?
A dobra walka by była, dobra walka była. No. W K1, no.
Bo wy macie taką naturalną siłę, nie? Bo z budowy się ma taką...
Z budową, no ma się siłę.
On też powiedział, że nic nie trenuje, ale widać jak on, wiesz, uściśnie ręki, nie?
A wiesz, jak nosisz całe życie, kurde, szpachle czy wszystko.
No tak, to jest taka naturalna, że może to ci taka praca na budowę fizycznie ci nie daje, znaczy optycznie cię nie powiększa jakoś mocno, ale taką siłę ci daje, nie?
Ja też mam łapę, potem to kurwa. Ale siła jest, zbity, no, no.
Że możesz być takim, wiesz, takim niepozorny, ale tak.
Taki to jest, to się nazywa taki rolnik, tak się mówi, na takiej osoby rolnik, no.
No silny, wiesz, silny uścisk dłoni, nie?
Ta, ta.
A osoba, która całe życie gdzieś tam no, nie skalała się tą fizyczną pracą, to też nie jest nic złego, no bo każdy jakby idzie w swoim kierunku i to nie ma co oceniać, ale no, to ta naturalna siła jest mocniejsza.
No pewnie, że tak.
I ten Bojan właśnie, no pokazał też w tej pierwszej walce z Hermesem, a Hermes jest też duży, nie?
Też walczył wtedy z tym takim, kurwa, taki koksik, no, no.
Też duży. I tak Znaczy gładko go pokonał, nie?
Gładko, ja myślałem, że właśnie ten Hermes bardziej wyjdzie.
Czekaj, a bo ty wszedłeś na zastępstwo ostatnio z Oskarem, tak?
No i 4 dni się przygotowywałem.
Jak to było? Bo nie pamiętam.
No kurwa, w pierwszej rundzie gdzieś tam ja go przewaliłem, potem on się przekręcił, no i co, i wiesz, no i tam jest...
Aha. Nie, serio nie pamiętałem, bo taka walka...
No. No to wiesz, zadzwoń.
Że bez historii, bo też nie mieliście konfliktu jakiegoś mocnego, nie?
No nie mieliśmy właśnie, po prostu zadzwonili do mnie, sequento walczy, mówię, nie ma problemu, nie?
No dobra, i teraz znowu wracacie, bo jak wy się nazywacie? Bo to są Good Boysi, a wy jesteście jak?
No Team Seicento.
A co byście powiedzieli walkę na Good Boysów może?
Możemy, nie ma problemu.
Bo ty z Natana chyba nie masz dobrego Nie masz, bo on wyzywał się z Alanem i on ciebie też wyzywał.
Palimy cię. No nie. Tak, ja mogę go walić na dziurę, niech bierze ciosa, kurde, i możemy robić 2 na 2.
No tak, ja zapomniałem. <coughs> Ale dobra, dalej masz coś takiego, że jak patrzysz na Natana, to masz takie kurde...
No dla mnie będzie łeb całe życie, bo się wjeżdża na rodzinę, na kobiety, do dupy za takie coś.
No ale widzisz, teraz został wzięty i ciśnie dalej na rodzinę.
I ciśnie dalej tam ktoś myślał, no debil. No debil. No bo co, no bo
Ale widzisz, ale najpierw go nie chcieli, teraz go znowu chcą, no bo Natan robi, wiesz, robi show.
ogólnie robi robotę, no robi.
I to, ale wiesz, że on jest teraz bardzo lubiany, Natan? Tak bardzo, bardzo lubiany.
No jest. No bo wiesz, to co mówił wszystko to prawda ogólnie, nie? Ja masakra, nie?
Wiesz, ale wszystko, co mówi, to prawda? Teraz się zastanów.
Nie no, wszystko nie, no bo ogólnie jedną rzecz, wiem, mówił coś, no nie chcę poruszyć tego tematu.
Teraz się zastanów. Bo wiesz, co mówił o... Ale o kim mówił?
O Alanie, o nie, to nie jest prawda, to na pewno nie jest prawda, nie?
No i teraz, no, teraz wiesz. I Natan dodaje zaraz storkę. Widzisz? Widzicie? Nawet sequento przyznaje mi rację.
No nie, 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 nie.
Nie no, śmieję się, śmieję się.
Co ty, takie rzeczy to wiesz.
Ale no, mocno się okazało, co? Jak właśnie, jak miał walkę z Denisem, mówił jedną rzecz, potem wszyscy go za to cisnęli, a potem...
No to... No ale ogólnie i tak za Denisem myślisz, że za...
No zdziwiłbym się, jakbyś powiedział, że ty akurat trzymasz stronę Natana, ale oddajesz mu to, że show robi...
No co ty. No to show robi, no to każdy musi tutaj robić show, tak?
Ale dziwne, nie?
Jakby nie robił show, no to by to jest, wiesz...
Ale dziwne, że z tej strony, gdzie był tak średnio lubiany, teraz jest ubóstwiany wręcz.
Ale to tak jest internet, wiesz, tak wszystko działa, nie?
Ale posrane to jest, nie? Jakby ja tego nie oceniam, bo ja mam to w dupie.
Ja też.
Czy wy kogoś lubicie, czy wy kogoś nie lubicie.
Ja też mam to w dupie, czy ktoś mnie lubi, czy nie.
Ja nawet sam lubię. Ja lubię Natana postać internetową, bo ja lubię te podkręcanie i mi się to podoba.
No. No tak, bo to, no.
Nie wszystko, co tam mówi, mi się tam oczywiście podoba i nie wszystkiego jestem zwolennikiem, ale ogólnie całość, kształt Natana jest bardzo ciekawy i potrzebny we frikach, nie?
No, no. No potrzebno, musi ktoś taki być, nie?
Dobra, już nie przedłużam.
Piąteczka.
Dziękuję bardzo, dzięki wielkie.